Jak zaczynałam pierwszy raz współpracę z Olą, miałyśmy malutkie dzieci. Moja córka miała kilka miesięcy, jej synek był dopiero co na świecie i zastanawiałyśmy się, no to teraz jak to zrobić, żeby w ogóle połączyć te obowiązki matki z, z pracą. Każda z nas musiała pracować, w ogóle nie było innej opcji. Musiałyśmy zarabiać, więc, więc wtedy zaczęłyśmy powoli myśleć i yy, dopasowałyśmy to wszystko tak, że jest taka możliwość, że możesz sobie wziąć wolny, kiedy chcesz. Jeżeli ty decydujesz o tym, jeżeli twoje dziecko jest chore albo yy, masz, musisz iść do lekarza z tym dzieckiem, albo coś innego, wiesz, tych, tych rzeczy, prawda, z tymi małymi dziećmi jest mnóstwo. Wolny dzień w szkole. No i co zrobisz z człowiekiem, prawda, małym? Yy, był też taki moment, kiedy yy, te dzieciaki mogły przychodzić do biura. Miałyśmy taki pokoik zabaw.